Kiedy kobieta zostaje wyrzucona z własnej rodziny po śmierci ojca, nikt nie spodziewa się, że właśnie ona trzyma wszystkie karty. To, co odkrywa w starym warsztacie, sprawia, że cała gra toczy się od nowa. I to na jej warunkach. Nigdy nie zapomnę tego trzasku. Tego momentu, kiedy drzwi do gabinetu mojego ojca zamknęły się tuż przed moim nosem. Tak dosłownie. Konrad, mój mąż z krwi i kości, obrót klucza, krótki uśmieszek i jego słynne „To tylko dla najbliższych, Rachelo. Ty chyba rozumiesz?” Rozumiem. Aż za dobrze. Bo najwyraźniej najbliżsi nie oznacza już żona z dwudziestoletnim stażem, matka trójki dzieci i córka tego, którego właśnie pochowaliśmy. Stoję więc w korytarzu domu, który znam lepiej niż własne kuchenne szafki. Domu, w którym mój ojciec nauczył mnie trzymać śrubokręt i godność. Jedno i drugie zresztą zdarzało mi się ostatnio upuszczać. W ręce ściskam kartkę, która jeszcze pachnie dymem z jego fajki. Pisał do mnie list. Niedokończony. Zatrzymał się na słowie chciałem. I chyba wszyscy już wiemy, że takich zdań nie kończy się bez powodu. Zaczęło się od dobrego uczynku. Jak zwykle. Dwa tygodnie wcześniej uratowałam uczelnię, na której pracowałam. Serio. Uratowałam ją przed zamknięciem. Dekanka filologii klasycznej ratuje instytucję. W dzisiejszych czasach to prawie jak księgowa rzucająca się pod czołg. Niewielu rozumie dlaczego, ale wszyscy potem mówią szacunek. Latałam od biura do biura, zbierałam podpisy, rozmawiałam z dziennikarzami, pisałam petycje. Spałam po trzy godziny. A wszystko po to, żeby dwieście siedemnaście studentów nie musiało pakować się do kartonów i żegnać z marzeniami. Co zrobił wtedy Konrad? Pojechał do mojego ojca. Nie powiedział mi ani słowa. Zamiast być na uroczystości z okazji uratowania uczelni, tak, była nawet orkiestra dęta, siedział w salonie z moim bratem, popijając koniak z kolekcji taty i, jak to ujął, omawiałem z Deanem kwestie praktyczne. Praktyczne. Nie, nie testament, bo przecież to podobno nigdy nie dotarło do kancelarii. Witaj w teatrze rodzinnych kłamstw. Pogrzeb był sztywny jak twarz ciotki Heleny po liftingu. Wszyscy w czerni, z minami, jakby naprawdę byli w żałobie. Tylko że ja znałam ich za dobrze. I wiedziałam jedno. Oni nie płakali po ojcu. Oni płakali, bo nie zdążyli z nowymi sukienkami i botoksem. A testatora nie wypada przecież żegnać w starych szpilkach.
Po ceremonii przeszliśmy do domu. Tam, już bez czułych objęć i westchnień, rozpoczęło się to, co najbardziej w takich dniach lubią nasi bliscy. Dzielenie tego, czego jeszcze nie podzielono. Weszłam do gabinetu ojca, kiedy wszyscy rozeszli się po pokojach. Zapach papieru i starych książek ciągle był ten sam. I to uczucie, że ojciec za chwilę wyjrzy zza regału i powie: a ty czego tu szukasz, mała? Zamiast ojca, mój mąż. I jego wzrok, który znałam od lat, a który dziś był zimniejszy niż lodówka po świętach. Nie powinnaś tu być, rzucił nawet nie podnosząc głowy z nad jakiejś teczki. To gabinet mojego ojca. Twój ojciec zostawił wszystko w rękach Dina. Tak było uzgodnione. I nie ma w tym nic osobistego. Kiedy słyszę nic osobistego, mam ochotę uderzyć czymś ciężkim. Bo zawsze, zawsze to znaczy, robimy ci świństwo, ale nie bierz tego do siebie. Zapomniano o mnie. Przypadek? Wieczorem próbowałam zasiąść z nimi do kolacji. Nie było mojego miejsca przy stole, dosłownie. Stół, który znałam od dziecka, nagle miał jedno nakrycie mniej. A kiedy spytałam o to z lekkim uśmiechem, Sanda, żona mojego brata, odpowiedziała ze swoim typowym jedwabistym jadem. Ach, przepraszam. Myśleliśmy, że zjesz coś na górze. Z dziećmi, na górze, z dziećmi. Mam czterdzieści trzy lata, troje dzieci i dorobek, którego mogliby mi pozazdrościć niektórzy rektorzy. Ale według nich nadaje się do siedzenia z jogurtem i kredkami. Kolejny wieczór. Znów nie zaproszono mnie na wewnętrzne spotkanie rodzinne. Dean z Konradem siedzieli w salonie, przeglądali dokumenty, szeptali coś, przerywali rozmowę, gdy tylko wchodziłam. Za każdym razem, gdy otwierałam drzwi, następował ten sam teatrzyk. Rachelo, teraz naprawdę nie mamy czasu. To sprawy między spadkobiercami. Odpocznij, zasłużyłaś. Odpocznij, bo przecież dzielenie majątku mojego własnego ojca nie dotyczy mnie, prawda? Coś nie pasowało. Bardzo. Ojciec nie był sentymentalny, ale był dokładny i uparty jak osioł. Jeśli coś postanowił, robił to do końca. I przez ostatni rok niejednokrotnie mówił mi, że ma wszystko spisane, nie da się ich oszukać i że niespodzianek nie będzie. A tu proszę, niespodzianka. Testament niby istnieje, ale nikt go nie widział. Kancelaria nie ma dokumentu. Rodzina zapewnia, że ojciec zmienił zdanie. I wtedy przypomniałam sobie coś. Razem przed rokiem spisywaliśmy dla niego dane logowania do jego starego laptopa, który trzymał w warsztacie. Tak, w tym starym pomieszczeniu na końcu ogrodu, które wszyscy omijali jak pokój z duchami.
Ojciec zawsze mówił, najlepsze rzeczy trzymam tam, gdzie nikomu się nie chce szukać. Tam właśnie poszłam. W nocy. Sama. Warsztat był zakurzony, zimny, śmierdziało starą farbą i stalą. Idealne miejsce, żeby schować coś, co miało nie trafić w niepowołane ręce. Na półce laptop, rzęch, ale działał. Wpisuję hasło. Próbuję nazwiska dzieci, imion wnuków. Nic. A potem wpisuję data śmierci mamy i działa. Na pulpicie trzy pliki. Jeden nazwany r doc conf, zaszyfrowany, chroniony hasłem. Zanim zdążyłam cokolwiek wpisać, za plecami usłyszałam czyjś oddech. Odwracam się. Konrad. Z telefonem w ręce. Patrzył na mnie, jakby właśnie przyłapał włamywacza, a nie własną żonę. Naprawdę myślałaś, że nie zauważymy? Powiedział cicho. Ty zawsze wiesz lepiej, prawda? Nie odpowiedziałam, bo już wiedziałam jedno. Nie oddam tego tak łatwo. To, co wydarzyło się dalej, zmieniło wszystko. Jeśli myślisz, że to już było mocne, to był dopiero początek. Nie chcesz przegapić, jak ta historia się rozkręca. To było jak uderzenie w klatkę piersiową. Stoisz w warsztacie swojego zmarłego ojca, trzymasz w rękach jego laptop, w którym najpewniej jest dowód na to, że ktoś tu urządził cyrk z podziałem majątku. A tu nagle za plecami staje facet, który nosił twoje nazwisko przez dwie dekady i patrzy na ciebie jak na włamywacza. Konrad nie powiedział nic więcej. Nie musiał. W jego oczach było wszystko. Pretensja, wyższość, a przede wszystkim pewność siebie. Bo on już był przekonany, że to on wygrał, a ja, że się tylko szarpię. Wziął mi ten laptop z rąk, tak po prostu, jakby odbierał zabawkę dziecku. Lepiej, żebyś przestała grzebać. Dla swojego dobra, Rachel. Dla mojego dobra. Zawsze wiedział, jak wywrócić znaczenie słów do góry nogami. To, co robił, nigdy nie było dla mojego dobra. Zawsze dla swojego. Dla własnej pozycji, kontroli, wygody. Ale ja już wtedy wiedziałam, że nie odpuszczę. Rodzina, czyli teatr bez suflera nazajutrz, rano zrobili spotkanie rodzinne. Jak się można domyślić? Beze mnie. Zeszłam do kuchni po kawę i usłyszałam głosy z salonu. Głos Dina, mojego brata, wyraźny, zimny. Nie ma potrzeby, żeby ona była częścią rozmowy. Tato był wyraźny, a potem śmiech. Ktoś jeszcze coś powiedział, nie dosłyszałam. Może dobrze, ale to wystarczyło. Weszłam tam jak burza. Nie martwcie się, już sobie idę, powiedziałam. Ale zanim wyjdę, powiedzcie mi jedno. Gdzie jest oryginalny testament?
Zapadła cisza. Taka, której się nie da pomylić z żadną inną. Nie przypadkowa, nie zaskoczona, tylko taka, w której wszyscy wiedzą, że coś ukrywają. Konrad wstał pierwszy. Oczywiście. On zawsze musiał przejąć kontrolę. Rachel, nie teraz. Emocje. Właśnie emocje. Mój ojciec nie żyje, a wyście już podzielili wszystko jak kiełbasę na święta. Tylko że ja nie jestem plasterkiem i nie zamierzam dać się zjeść. Nie powiedzieli nic. Po chwili Konrad pokazał mi gestem drzwi. Dosłownie. I w tym momencie zrozumiałam jedno. Oni wszyscy grają razem. Mój mąż, mój brat, jego żona. Może nawet ten adwokat, który miał być przyjacielem rodziny. Grają przeciwko mnie. Drobiazg, który zmienił bieg wydarzeń tego samego dnia, kiedy czułam się już jak tresowany pies, który ma tylko siedzieć i nie szczekać. Przyszedł list. Zwykła koperta. Brązowa, ręcznie adresowana. Nadawca, firma archiwizacyjna z Newarku. Zamarłam, bo wiedziałam, że ojciec właśnie tam przechowywał część swoich dokumentów. Tych, których nie ufał trzymać ani w banku, ani w domu. Otworzyłam. W środku potwierdzenie odbioru dokumentów przez Konrada. Data? Dzień po tym, jak ojciec trafił do szpitala i przestał mówić. Podpis? Czytelny. Pieczątka? Oficjalna. To nie był przypadek. To był ruch wyprzedzający. Ktoś odebrał dokument, zanim reszta rodziny zdążyła w ogóle dowiedzieć się, że coś może być nie tak. Zamknęłam kopertę. I po raz pierwszy od pogrzebu się uśmiechnęłam. Oni grali w szachy. Ja przeszłam na pokera. Wieczorem, kiedy znów próbowałam udawać, że wszystko jest normalnie, siadłam przy stole z filiżanką herbaty. Konrad, Dean i ta jego żmija Sanda siedzieli naprzeciwko. W tle leciały wiadomości. Oczywiście nikt nie słuchał. Wszyscy milczeli. Idealny moment. Wyciągnęłam kopertę. Położyłam ją na stole. Cicho, ale tak, by każdy usłyszał. Co to? Zapytała Sanda z tym swoim tonem, który można by sprzedawać jako środek na odruch wymiotny. Nic wielkiego. Po prostu potwierdzenie odbioru testamentu mojego ojca przez mojego męża. Dean zbladł. Konrad nie drgnął. On był dobrym aktorem. Zawsze był. Ale ja już nie grałam w ich grę. Przepraszam, Rachel. To musiała być pomyłka. Bąknął Dean. Ach, pomyłka. Czyli podpis Konrada to taki lapsus? Ręka się omsknęła?
Napięcie w pokoju zrobiło się gęste jak majonez na wielkanocnym stole. Nie powiedzieli nic więcej, ale już wiedzieli, że coś mi się udało znaleźć. A ja wiedziałam, że teraz będą działać szybciej. Kiedy myślisz, że to koniec. Następnego ranka laptop ojca zniknął. Nie było go ani w warsztacie, ani w garażu, ani nigdzie. Zniknęły też jego notatki, dokumenty medyczne, a nawet, uwaga, jego stary zegarek z grawerem. Wszystko, jakby ktoś postanowił zatrzeć ślady. Zadzwoniłam do kancelarii prawniczej, z którą ojciec miał umowę. Powiedziano mi, że nie mają żadnych nowych dokumentów. Powiedziałam, że mam kopię potwierdzenia odbioru. Zamilkli. Proszę przyjechać osobiście. Usłyszałam po chwili. Pojechałam, wchodzę. Sekretarka napięta jak struna. Prawnik nieobecny, asystent wyraźnie zdenerwowany. I wtedy pokazuje im kopertę. Asystent prosi o chwilę. Wychodzi, wraca, przynosi pendrive. To miał przekazać panu Konradowi, mówi. Ale nie dostaliśmy potwierdzenia odbioru. Było coś niejasnego. A teraz pani się zgłasza z dokumentem. Proszę, biorę, patrzę. Plik. Test Final R P D F Rachel Anderson. Moje inicjały. To jest kulminacja. Wszystko, na co czekałaś, jest tuż za rogiem. Nie możesz tego przegapić, bo teraz wszystko zacznie się walić. I ktoś bardzo się tego przestraszy. Wyszłam z kancelarii z pendrive'em w kieszeni. Serce waliło jak oszalałe. Nie ze strachu, ze złości. Bo nagle wszystko stało się jasne. Ojciec przygotował testament. Nazwał go moimi inicjałami. Ukrył go tak, by tylko ja mogła go odzyskać. Ale zanim dokument zdążył trafić tam, gdzie trzeba, mój własny mąż go przechwycił. I co zrobił? Ukrył. Zamilkł. Zaczął grać na czas. Tak jak reszta tej chorej rodzinki, która z uśmiechem przy stole częstowała mnie rosołem, a za plecami dzieliła majątek po moim ojcu. Dobra, dość uprzejmości. Gra o wszystko. Nie wróciłam od razu do domu. Pojechałam do koleżanki z uniwersytetu, prawniczki z doświadczeniem w sprawach spadkowych. Sprawdź to, powiedziałam, wręczając jej pendrive. I powiedz mi, czy to, co myślę, jest tym, co naprawdę tam jest. Otworzyła plik. Przeczytała w ciszy. Minę miała coraz bardziej zaciętą z każdą kolejną linijką. Rachel, zaczęła ostrożnie. Jeśli to jest oryginał, a wszystko na to wskazuje, to... No cóż, Konrad i Dean są w czarnej dziurze. Bo tu jest czarno na białym, że większość majątku ojciec zostawił tobie. Zamarłam.
Większość? Powtórzyłam jak echo. Dokładnie. Dwa domy, konto fundacyjne i udziały w firmie. Dean dostaje pamiątki rodzinne, a Konrad nie jest wymieniony nawet raz. Zrobiło mi się gorąco, ale nie z radości, z ulgi i z furii, bo oni wiedzieli. I mimo to grali dalej, bez wstydu, bez litości. Koniec teatralnych uśmiechów. Tego wieczoru wróciłam do domu. Spokojnie, z herbatą w ręce. Nie miałam zamiaru robić scen. Jeszcze nie. Weszłam do salonu. Konrad siedział przy laptopie. Na jego twarzy grał ten dobrze znany mi wyraz. Mam wszystko pod kontrolą. Długo cię nie było, rzucił, nie podnosząc wzroku. Odzyskałam coś ważnego. Odpowiedziałam, siadając na wprost. Coś, co należało do mnie od początku. Podniósł głowę, zmrużył oczy. Rachel, proszę, nie zaczynaj znowu. A właśnie, że zacznę i skończę. Na moich warunkach. Sięgnęłam do torebki, wyjęłam kopię testamentu, położyłam na stole. Konrad spojrzał, bladł z każdą sekundą, milczał. Widzisz, Konrad, możesz być dobry w ukrywaniu rzeczy, ale ja jestem lepsza w szukaniu. Cisza, która mówi wszystko. Następnego dnia rano zadzwonił Dean. Zwykle zaczynał rozmowy od pustych uprzejmości. Dziś? Rachel, możemy porozmawiać? Już rozmawiamy. W cztery oczy spotkaliśmy się na parkingu pod jego biurem. Wyszedł do mnie z opuszczonym wzrokiem. Nie tego się spodziewałam. Nie po nim. Bo Dean był typem, który nawet na ślubie córki potrafił negocjować warunki kredytu. Wiem, że masz testament, powiedział wprost. I wiem, że nie powinniśmy byli, że Konrad nie powinien. Przerwij. Nie usprawiedliwiaj go. Wszyscy wiedzieliście i wszyscy milczeliście. Tato, on się zmienił pod koniec. Przepraszam. Ja nie chciałem tak. Zaskoczył mnie, bo w jego głosie była autentyczność, ale za późno. Masz trzy dni, powiedziałam. Albo wszyscy przyznacie się do zatajenia dokumentów, albo robię z tym, co trzeba. Nie odpowiedział. Ruch, który wszystko uruchomił. Po powrocie do domu zrobiłam coś, czego się po mnie nie spodziewali. Nie poszłam do adwokata. Nie wysłałam pisma do sądu. Zadzwoniłam do dziennikarki. Znajoma z redakcji lokalnej gazety, która od miesięcy szukała historii o brudnych grach rodzinnych. Opowiedziałam wszystko. Bez nazwisk. Jeszcze. Zainteresowanie? Delikatnie mówiąc, eksplodowało. Rachel, jeśli potwierdzisz dane, jeśli pokażesz kopię dokumentów, mamy materiał na pierwszą stronę. Koniec maskarady.
Wieczorem w salonie zebrała się cała rodzinka. Konrad, Dean, Sanda, nawet ciotka Helena. Nie mówili już do mnie jak do rozemocjonowanej wdowy. Tym razem jak do przeciwnika. Rachel, jeśli to pójdzie do mediów, wszyscy na tym stracimy. Zaczął Konrad. Nie wszyscy. Ja już straciłam. Teraz wasza kolej. Możemy to załatwić inaczej. W ciszy, z podziałem. Spóźniliście się z tą ofertą o tydzień, może o miesiąc. Sanda próbowała jeszcze rzucać tekstami o rozbijaniu rodziny, ale zignorowałam ją, bo to już nie była rodzina. To była grupa ludzi, którzy myśleli, że spryt i cwaniactwo to to samo co mądrość. Kulminacja. Nazajutrz rano ukazał się artykuł, bez nazwisk, ale wszystko było jasne. Wdowa odzyskuje testament po zmarłym ojcu. Rodzina próbowała przejąć majątek. Dołączone zdjęcia archiwalne, cytaty z dokumentów, porównania podpisów. Burza rozpętała się natychmiast. Telefon od rektora uczelni, telefon od znajomych, telefon od kancelarii prawnej. Pani Rachel, mamy obowiązek poinformować, że pani mąż próbował wpłynąć na nas, by zniszczyć część akt. Mamy to na mailach i nagraniach. Wszystko się właśnie zawaliło. A to dopiero początek prawdziwego rozliczenia. W kolejnej części dowiesz się, co zrobiłam, gdy miałam pełną kontrolę. Nie możesz tego przegapić. Nie planowałam rewolucji, naprawdę. Gdyby Konrad, Dean i reszta tej świętej rodzinki po prostu przyznali się do błędu, zrobili krok wstecz, powiedzieli przepraszam i naprawili, co zniszczyli. Może darowałabym im ten teatr. Ale zamiast skruchy zobaczyłam strategię. Zamiast winy ruchy obronne. Nie docenili mnie. I właśnie to był ich błąd. Najpierw cisza, potem panika. Po publikacji artykułu w lokalnej prasie nastąpiło coś, czego się nie spodziewałam. Nie dostałam ani jednego telefonu z przeprosinami. Nie pojawił się nikt z kwiatami i czekoladkami. Zamiast tego cisza. Ale nie taka zwykła. To była cisza przed burzą, jaką zna każdy, kto kiedyś trzymał w ręce granat bez zawleczki. Dopiero trzeciego dnia zadzwonił prawnik rodziny. Z uprzejmym tonem próbował przekonać mnie, że dla dobra wszystkich stron dobrze byłoby porozmawiać w cztery oczy. Uśmiechnęłam się tylko pod nosem. Panie mecenasie, nie jestem stroną. Jestem główną spadkobierczynią. Proszę o precyzję. Zamilkł, a ja zakończyłam rozmowę.
Prawda wychodzi z każdego kąta. Tego samego dnia do mojego domu przyszło zawiadomienie o oficjalnym postępowaniu w sprawie zatajonego testamentu. Podpisane przez sąd okręgowy. Nie ja je złożyłam, ktoś inny. Nie wiedziałam jeszcze kto, ale to znaczyło jedno. Ktoś z ich obozu pękł. Wieczorem w skrzynce znalazłam list, ręcznie pisany, bez podpisu. Rachel, oni się przestraszyli. Nie wszyscy byli w to tak samo zamieszani. Niektórzy tylko milczeli. Ale milczenie to współudział. Przepraszam. Bez podpisu, ale po charakterze pisma wiedziałam, że to jedna z kuzynek. Jedna z tych, które zawsze miały pełne usta mądrości i puste ręce, gdy trzeba było pomóc. Nie odpowiedziałam. Nie było sensu. Ale czułam, że efekt domina ruszył. Spotkanie, które zmieniło wszystko trzy dni później, zaproszenie. Oficjalne spotkanie w kancelarii. Obecność obowiązkowa wszystkich spadkobierców. Weszłam jako ostatnia. W środku Konrad, Dean, Sanda, dwie kuzynki i ciotka Helena. Wszyscy spięci jak struny w starym fortepianie. Adwokat spojrzał na mnie z ulgą. Dziękuję, że pani przyszła. Nie przegapiłabym tej komedii za nic na świecie. Odpowiedziałam. I wtedy adwokat wyjął z teczki oryginalny testament. Ten sam, którego nikt nigdy nie widział. Z datą, podpisem, pieczęcią. Wszystko zgodne z kopią, którą miałam od początku. Zapadła cisza, a potem najcenniejsze dźwięki w moim życiu. W imieniu kancelarii chciałbym przeprosić panią Rachel Anderson za opóźnienie w przekazaniu dokumentów oraz za brak reakcji na wcześniejsze zgłoszenia. Twarz Konrada była bez wyrazu, ale jego dłoń ścisnęła oparcie krzesła tak mocno, że aż zbielały mu palce. Dokument zostaje uznany za ważny. Podział majątku następuje zgodnie z jego treścią. Rozpad maski. Po spotkaniu podszedł do mnie Dean. Nie był już tym samym człowiekiem co miesiąc temu. Nie grał, nie pozował. Wyglądał na człowieka, który właśnie zrozumiał, że stracił nie tylko majątek, ale i resztki honoru. Rachel, ja... Nie musisz kończyć. Wiem, ale teraz już wiesz, co to znaczy być wykluczonym. Chociaż na chwilę. Żałuję. Skinęłam głową. Nie powiedziałam, że wybaczam. Jeszcze nie. Konrad. Ostatni akt. Wieczorem wróciłam do domu. W salonie siedział Konrad. Z lampką wina, jakby próbował odegrać ostatnią scenę w filmie, który i tak już został odwołany. Chciałem wszystko zabezpieczyć. Dla nas. Dla dzieci. Nie kłam. Spojrzał na mnie i po raz pierwszy od miesięcy nic nie odpowiedział. Nie chodziło ci o dzieci. Chodziło ci o kontrolę. O to, żeby to nie ja decydowała, co robić z majątkiem mojego ojca. Bo wiesz, że gdybym ja decydowała, nie dostałbyś nic. Milczał.
Ale dostałeś. I wiesz co? Odeślę ci to. Nie dlatego, że jesteś tego wart, tylko dlatego, że nie chcę mieć z tobą już nic wspólnego. Wstałam i wyszłam. Po raz pierwszy od lat. Bez lęku, bez wątpliwości, bez ciężaru. Epilog, ale nie bajka. Miesiąc później zostałam oficjalnie wpisana jako główna spadkobierczyni. Wróciłam do pracy. Zaczęłam projekt fundacji imienia mojego ojca, dla studentów, których tak cenił. Nie odcięłam się od rodziny całkowicie, ale już nigdy nie pozwoliłam im decydować o moim miejscu przy stole. Bo czasem, żeby odzyskać swoje, nie wystarczy walczyć. Trzeba im pokazać, że już nigdy nie zamkną ci drzwi przed nosem. Ta historia to nie bajka. To opowieść o tym, że niesprawiedliwość nie znika, kiedy ją ignorujesz. Że czasem najbliżsi potrafią być najgorsi. Ale jeśli masz odwagę stanąć prosto, nawet po tym, jak cię zepchną, zawsze możesz odzyskać swoje miejsce.